Ja pierdzielę. Dobra, więc cześć, witam was do nowego filmu. W tym filmie mam tutaj takie oto petardy, które pójdą pod tą patelnią i mam dwóch specjalnych gości, przywitajcie się.
Siema. Siema.
No, na pewno znacie Badixa.
Tych pikolaków to nie wiem czy...
No, wytestujemy też. Ty będziesz odpalał? Zobaczymy.
Nie ma szans. To, to... <laughs> Czekaj, wezmę parę ich. Weźmiemy po kolei. Weźmiemy to jeszcze to, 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 później będzie to i to na koniec. W sensie no na koniec tych małych. To teraz co?
Dobra.
Ten K zero dwieście jeden.
No. Ale zadymę zrobił.
Taki maluszek.
Już mocniejszy?
Coś już zrobił. Dobra, teraz leci J C zero pięć.
To już będzie trochę mocniejsze.
Uciekaj lepiej.
O Jezu. Już trochę wywaliło.
No, Hammer będzie lepszy. Trzeba było się wyspać.
Teraz. To już jakieś dziesięć metrów było co najmniej.
Teraz P tysiąc.
Pokaż.
Nowa na C.
Jak na razie tak.
Teraz nowy Thunder Crackling na C E Q. To będzie słabe.
Ej, to było dosłownie nic.
Ale już dziura się zrobi.
Magnum?
Magnum.
Też taki słaby.
Identycznie, no. Chodź, tutaj mamy. Tutaj mamy starego Thunder Cracklinga. Tutaj Hammer już był. Bomba teraz.
Eksplodery i potem Achtung jeszcze.
Tak. Czyli teraz leci Thunder Crackling. Dawaj.
Dobra. Tylko one szybko wybuchają, prawda?
Bardzo.
O, bomba to walnie.
To już wysoko godzi.
Tylko nie pokaż mnie.
Nie pokazuję spokojnie. Widać ci tylko rękę i stop.
Dawaj, przykrywaj. Dasz radę?
To jest jeszcze stara bomba, więc dźwigni.
Tak, tak, czarna. Trójka.
Zgaduję, że piętnaście metrów. piętnaście metrów było albo.
Teraz czwóreczka.
Exploder cztery. <laughs> O, to, to już przed chwilą próbowaliśmy, to już.
No. Tego masz przydeptać. Czekaj, ja tylko wpiszę.
Ja pierdzielę. Musimy go najpierw znaleźć. Zaraz, zaraz wracamy. Dobra. Teraz możemy...
Piąteczka. Czekaj, muszę sobie tak, żeby go... Nie odwracaj kamery, dopóki nie ucieknę.
Jeszcze wyżej. Jakieś pięćdziesiąt metrów będzie. O, no proszę, i teraz spadną równie trochę. Ostatnia to teraz będzie Achtung od Hestii.
Masz chwilkę?
No.
Ej, ale to tutaj odpaliliśmy.
Mniejsza z tym, dawaj.
Hestia!
Ale ten jest słabszy.
Ale jak bomba, trzy gramowa lepiej.
No. Odpalaj to najlepiej teraz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O kurde. Fajny. Tylko trochę mało szkodów zrobił.
Fajne?
No, jakaś pojedyncza petarda przetrwała, to się odpali jeszcze. No.
Więc mamy tutaj taką oto świetną tracę, jak widzicie, dwudziestopięciometrową.
Cena dziewięćdziesiąt złotych. Ponad praktycznie stówę. O kurde, jak to wygląda. Hm.
Konkret.
No.
Co tam możemy dać?
O, dobra, zatrzymaj i rozłożymy, pokażesz.
Tak ona się prezentuje po rozłożeniu. Aż tam na tył idzie. Więc naprawdę długo.
dwadzieścia pięć metrów.
Z quick matchem połączona. Zobaczymy, co z tego zostało. I sto złotych w pięć sekund wystrzelane w powietrze. Tak się to prezentuje.
Ale tu syf będzie trzeba posprzątać.
Tu największa wybuchła.
O kurde. To miała moc. Jest pierdzielać.
Więc tutaj Dangera P szesnaście teraz pod garnek. Nie pod patelnię, tylko pod garnek, bo mamy też patelnię. <laughs> Rozwali go. Na bank go rozwali. Przeżył.
Ale ciężki jest. Dwa razy cięższy niż patelnia.
No, jeszcze wytestujmy może jednego pod patelnią. Zrobimy to?
Dobra.
Dawaj.
Bierz Dangera?
Masz patelnię? Dobra. Oto Dangerek konkretny.
O, właśnie. Dawaj. Ale tu możesz.
Mogę ja odpalić?
Tylko ja przydepczę.
Czemu on tak szybko się pali?
Nie.
Coś tam jest nie tak. Fail chyba.
No, feje.
Musimy... Powtórzymy?
Tak. Ja nie zbliżę się.
Czemu?
Proch się spali. Ej, bo to się jara.
Bądź ostrożny tam przy tym.
Co się z nim stało w ogóle? O, nie mamy już dużo dangerów, mamy dwie sztuki jeszcze. Przedostatni danger. Mogę też go odpalić?
Ja tylko uważaj na patelnię, bo jest taka wrząta.
No to tak to.
Ten ma krótki ląd. O nie, ten tylko uważaj bardzo, czekaj. Od razu uciekaj.
Nie dźwiga tak równo jak eksplodery. Ale dymu dużo narobił.
Za mocna siła.
No tak.
Uuu. I fartem?
Więc teraz idziemy tutaj do wody. Czy gdzie idziecie?
Do wody tutaj.
Ach, tu dobra. Tu będziemy we wodzie teraz testowali Dangera i Gorilla Bomby.
Z P jeden.
No, emitery dźwięku.
Tutaj o, bo tam jest bagno, chodź Marcel. Tam jest bagno. Dobra, odpalaj mi ktoś Dangera. Najpierw leci Danger. P szesnaście.
Ostatni na dzisiaj. Więcej nie mamy niestety.
O, tam jest lód.
Znowu fail.
Fail, one są failowate, no.
No to Gorilla teraz.
Czekaj, odpal mi gorillę. O panie.
O Jezu.
To tu walnęło.
Ostatnią gorillę. Drugą teraz. Toną fajnie.
No.
Teraz single shota od Pyromaxa odpalać.
Dawaj, odpalaj.
Jeszcze coś? Drugiego masz albo.
Jeszcze jednego. Mogę?
No, odpalaj. Fajny był. Masz jeszcze jakiś single czy nie?
Możemy coś takiego odpalić. Nie wiem, kto to zna, nie no. Każdy to zna.
Exploderek cztery.
Fajnie walą.
No, coś jeszcze? Chwila. Możemy Matabrujasy?
No, możemy.
Paragwaj.
To miało być do testu, tylko zapomnieliśmy.
Zapomnieliśmy go dać, no. O kurde!
Ej! Co ty odwalasz?
Jezus.
<laughs>
Ale wyryło. Czekaj, teraz leci Bad Bulldog, ta nowość. Tylko teraz, żebym rzucił. Też kurde, tak blisko, bo trzymam to pudełko.
Dobrze, teraz ale ją rzuciłeś chociaż normalnie.
I teraz emiter Matabruyas. Mój kiedyś ulubieniec. Teraz już nieosiągalny prawie.
No to sztos. Może z Super Banksów jeszcze poszczelamy trochę.
No dawaj. Albo z, z tych to są twoje, to nie wiem.
Nie, wytestujemy najpierw jak te walą w ogóle, czy są porównywalne do...
Możemy C czwórki też. Super Banks.
No. Na N W P jeszcze dobre. Szybko wybuchają.
No jak eksploderki.
Teraz C cztery.
Walą. C czwórki. Ciekawe, czy mają masówkę, to mnie najbardziej ciekawi.
Chcesz, to możemy wytestować.
Ale widzisz, nie powstaje masówka, jak nie ma się taśmy jednak. Ciężko jest zrobić masówkę. Musi być ciśnienie dobre. Dawaj, dobra. Masz pięć i rzucę je, wiesz, tak po kolei, takie nawalanie. Tylko może w tamtą stronę. Kiedyś to były po dziesięć złotych. Masz tutaj pięć. I chodź. Marcel, nie chcesz? A nie, bo ty nagrywasz. Sil się i robimy nawalanie.
Będę tam nagrywał, gdzie będziecie rzucać. O Jezu. Czekaj, teraz te dwa naraz to tak sobie odpalę. <laughs> I po kartonie.
Czekajcie.
Tu jeszcze jest kilka drobnic w tym.
Hmm, tam są drobnice. Co to jest?
<laughs> Exploder cztery.
Serio?
Nie. Co tam teraz włożyłeś?
C cztery.
Albo chcesz rozwalić.
Czyżby masówka?
Co?
Czyżby masówka była?
Może być.
O kurde, chyba była masówka. To jest po C cztery?
No.
Chyba była.
Teraz mamy tutaj taki oto karabinek, już się pomału ciemno robi, więc się musimy zbierać. I uciekam. Niezły karabinek będzie, oszczędzę was. Ale dymu narobił.